Dzień dobry wszystkim. A teraz trochę o śmierci. Ja żyję w, w takim wieku sześćdziesiąt sześć, że z mojej półki wyraźnie biorą. Eee, zdecydowanie mój czas. Przeżyłem mojego tatę cztery lata, eee, więc zdaję sobie sprawę doskonale, że ja to tak generalnie dwoma nogami po tamtej stronie. Eee, że to już trzeba być całkowicie gotowym. Dla mnie śmierć to radość. Ja mam rewelacyjne życie pod każdym względem. Prac w pracy, finansowo, uczuciowo. Absolutna bajka. Ale gdyby anioł przyszedł dzisiaj i powiedział mi, że ja umieram o północy, to ja bym mu ucałował rękę i powiedział dziękuję. Ja sobie zdaję sprawę, że tam jest milion razy lepiej, to mało powiedziane. Tam jest prawdziwy raj. I mnie do tego raju zdecydowanie spieszno, bo e, tu jest fajnie, rewelacyjnie, mam wspaniałych ludzi dookoła. Ale ja wiem, że aniołowie to aniołowie. Że spotkanie z aniołami, oczywiście nie zamierzam popełnić samobója, ale e, jeśli Bóg zdecyduje, że umieram, no to ogromna radość. To spotkanie z Bogiem, z Matką Bożą, e, z aniołami, z moimi ulubionymi świętymi, włączając Marię Magdalenę. No to bajka, a oprócz tego tamto jest prawdziwe, prawdziwa, prawdziwy raj polega na prawdziwej miłości. Tutaj ta miłość często to róża z kolcami. Zwykle coś tam nie pasuje, a coś, co, coś nie tak, nie do końca da, no, rewelacyjnie. Tam jest inaczej. Według świętych, którzy to widzieli, byli, zaczynając od, od dzieci z Fatimy i wielu, wielu innych, bo w historii naszego chrześcijaństwa to z trzy tysiące ludzi było po tamtej stronie. I, i Faustyna, i mnóstwo, mnóstwo innych, którzy byli za życia tam, żeby Bóg pokaz-, pokazał im, jak to jest, żebyśmy my wiedzieli, jak jest. No i to tak, z tego co ja kojarzę, to tak mniej więcej jest tak, że w momencie wejścia, mówimy o wejściu do raju, bo oczywiście to zdecydowanie niekorzystnie, trzeba omijać za pomocą odpustów zupełnych, jak najczęściej komunii, omijać czyściec, bo tam jest niedobrze. Człowiek się pali żywym ogniem, prawie piekielnym, więc niedobrze. Prosto do nieba, to jest najlepszy wariant. W momencie przekroczenia pierwszego kroku do nieba jest tam miliardy ludzi, miliardy aniołów i w pier-, w momencie wejścia do nieba, w pierwszym sekundzie, my znamy ich wszystkich. My wiemy kto, dlaczego tam jest, co zrobił, że tam jest. Oni nas znają i wszyscy nas kochają i my ich także. Prawdziwą, najwspanialszą miłością.
Spotykamy aniołów, którzy nas uczą mnóstwa ciekawych rzeczy. Nie tak jak tutaj w szkole, że to generalnie nuda. I informacje rzadko są przydatne do czegokolwiek. Tam uczymy się coś, co nas ciągle zachwyca. Dlatego spotykamy Pana Boga, Matkę Bożą i mnóstwo, mnóstwo cudownych osób. Czujemy tą miłość nieustannie i czujemy, że wracamy do domu Ojca. Że tutaj to była pielgrzymka no, różna, dla różnych ludzi różna, ale no mimo wszystko łączy się ona czasami z cierpieniem. Tam tego cierpienia nie ma i jest ciągła miłość. No ale ja to rozumiem, że to jest raj i ja tam chcę pójść. <laughs> I mnie zależy, żeby tam dojść w jak najszybszym sposób w kontekście bez czyśćca. Czyśćca nie, nie bardzo. Jakoś nie kojarzę go pozytywnie i dziękuję, ale uprzejmie proszę prosto do nieba. Bóg nam takie możliwości daje. Daje nam możliwości odpustów. Teraz jest w niedzielę odpust Miłosierdzia Bożego. Każdy, kto pójdzie do spowiedzi, przyjmie Komunię Świętą i pomodli się w intencjach Ojca Świętego, wystarczy Ojcze Nasz, dostąpi odpustu Miłosierdzia Bożego. I człowiek jest czysty jak łza. Ktoś, kto umiera zaraz potem, idzie prosto do nieba. I, i to jest to. <laughs> Życzę wszystkim wspaniałej drogi do nieba, samych radości. Niech nam Bóg miłosiernie błogosławi.